Cześć, witam Was bardzo serdecznie, z tej strony Ola. Udajemy się w to miejsce, żeby zdobyć w najprostszy sposób te trofeum. Całość polega po prostu na tym, żeby wspiąć się na ruiny i dać się rzucić na odległość przeciwnikowi, który tam się znajduje. Jak widzicie, tutaj to są te ruiny. Wspinamy się po drabince. Potrzebujemy przynajmniej jednej strzały, żeby dostać się jeszcze wyżej, ale to zaraz Wam pokażę. I teraz tak, na górze znajduje się dwóch przeciwników.
We should not be seen in this area.
Jednego od razu możemy sobie zabić. Tutaj strzała będzie nam potrzebna, o, do strzelania w ten punkt. Jednego z przeciwnika zabijamy, tak jak już przed chwilą powiedziałam, a drugi musi nami rzucić. Ja osobiście polecam zrobić zapis przed zdobywaniem tego trofeum, ponieważ czasami bywa tak, że nasz przeciwnik po prostu spada. I po prostu będziemy tutaj musieli znaleźć jakieś inne miejsce do wbicia tego trofeum, co jest w sumie ciężkie. Właśnie w tym momencie zobaczyliście, jak to powinno wyglądać, niemniej musi nas zrzucić w dół, dlatego będzie potrzebnych kilka prób i po takim dokładnie rzucie trofeum powinno pojawić się na waszym koncie.